Z jednej strony radość. Radość dlatego, że wykształciliśmy tak wspaniałą młodzież, a jednocześnie smutek. Smutek, bo przez te 3, a czasami 6 lat, bo niektórzy uczą się w tej szkole 6 lat od gimnazjum, że już się rozstajemy, ale zawsze nadchodzi ten czas, kiedy musimy wkroczyć w dorosłość.
White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone.
No moja klasa jest taką wyjątkową klasą, bardzo nietypową, błyskotliwą, żywiołową. Swoją klasę będę chyba wspominać bardzo miło, bardzo ciepło. Nigdy nie zapomnę tych żywiołowych dyskusji na godzinach wychowawczych i pewnie z łezką w oku, ponieważ jest to moja ostatnia klasa, gdzie jestem ich wychowawcą. No, na przyszłość życzyłabym wszystkim, by odkrywali wciąż, w czym są najlepsi i byli przekonani, że mogą zrobić więcej, niż się spodziewają, by nigdy nie błądzili, z porażek wyciągali wnioski, a sukcesy by ich uskrzydlały.
No naturalnie spełnienia marzeń wszelakich i realizacji wszystkich swoich planów życiowych.
W dniu dzisiejszym przygotowania do studniówki już ruszyły pełną parą. Wszyscy są zaangażowani w prace dekoracyjne i mam nadzieję, że w dniu jutrzejszym łącznik będzie już przygotowany.
Studniówka jest dla mnie ostatnią okazją, żeby wyszaleć się z całą klasą, no i jest też taką pewnego typu odskocznią od codzienności, bo niecodziennie można potańczyć, pośpiewać w szkole razem z osobami z klasy.
Studniówka jest to taki wieczór, wydaje mi się, jak dla każdego, na który czekaliśmy wszyscy. Bacznie się przygotowywaliśmy przez 3 lata i to będzie taka naprawdę jedyna okazja, gdzie będziemy mogli wszyscy razem potańczyć, zatańczyć belgijkę, poloneza i po prostu się świetnie bawić.
Studniówka to niezapomniany na pewno będzie wieczór dla mnie. Każdy będzie miał ładne fryzury, piękne makijaże i to będzie taki jeden raz, kiedy można założyć tą piękną sukienkę. Wszyscy na pewno będziemy razem spędzać ten wieczór.
Angels to fly.
An angel will die.
Maturzystom chciałabym życzyć trafnych decyzji, przemyślanych wyborów, no i oczywiście tego najważniejszego, stuprocentowej matury. Ale zanim matura, to czas na studniówkę, więc wspaniałych i niezapomnianych przeżyć podczas tego jednego, jedynego balu maturalnego.
Szanowni Panowie, Szanowne Panie, studniówkę 2019 uważam za otwartą.
Najlepsze wspomnienie z moją klasą, same dobre wspomnienia, ale takie najbardziej humorystyczne to wyjazd na wycieczkę nad morze, kiedy rano robiłam zdjęcia, żeby mieć dowody, a reszta niech pozostanie tajemnicą. Czego mogę życzyć mojej klasie? Mojej klasie jak zawsze życzę, żeby się ogarnęli, ale przede wszystkim życzę tego, żeby zdali tak dobrze maturę, żeby mogli się dostać na te studia, które sobie wymarzyli.
Bardziej po liceum będzie mi brakowało lekcji matematyki z panią Gładysz. Te dni, noce oraz cały wolny czas spędzony na odrabianiu matematyki to coś nie do zapomnienia.
Another day, another lonely night. I would do anything to have you by my side. Another day, another lonely night. Don't wanna throw away another lonely life.
Party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Te 3 ostatnie lata były dla mnie bardzo ważne, gdyż zżyłam się bardzo z klasą, z oddziałem, który uczę. Jest to klasa matematyczna, językowa i bardzo się do nich przyzwyczaiłam, tak jak i do całej młodzieży naszej szkolnej, która jest naprawdę wspaniałą młodzieżą.
Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor.
Bada bang, bada bang.
I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Just you and me.
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no
You worth more than diamond, more than gold.
money as long as I can feel the beat.
Make the beat just take control.
I don't need no
You worth more than diamond, more than gold.
money as long as I keep dancing.
Free up yourself, get out of control.
Come on, come on, turn the radio on. It's Saturday and I won't be long. Gotta paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor.
Bada bang, bada bang.
I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash.
You see it?